Cześć, jestem dzisiaj na drugim podkarpackim zlocie kolekcjonerów poroży w Wilczej Woli i pokażę Wam, co mogliście tutaj zobaczyć. O, super.
Któreś do pary może coś sparujemy.
Jeszcze wpadają jakieś myłkusiki.
Świeżo kupił, świeżo od zbieracza.
O te?
Tak, to para jest. <laughs>
Jasny fit.
To od zbieracza kupił. No dziwna para, nie? Nikt by nie, jakby kupił od dwóch ludzi, to ja bym nigdy nie dał.
Ja też nie myślałem, że to para.
Ja bym to nie zrobił.
Chociaż o tutaj po możdżeniach i po oczniakach, no.
No. No. Para, nie?
Para.
Ale od jednego na kupie zwalił, jak machnął.
Para, tu teraz widać.
No, od razu widać.
Jeździł w sezonie chyba końcem lutego i od razu namierzył.
Ale sakrament. Jaka waga tego?
No. 4,60 chyba ten 5. No, Mazury.
4,45, jak w pysk. Super, piękne.
Wysek.
Wreszcie złapałem Maćka z kanału Płomień Podkarpacia, który opowie nam o tym byczku.
Słuchajcie, tu wieniec, no ostatni rok wiadomo, no wcześniej ta parka, ten sam byczek, wcześniej kurczę ta para, no ewidentnie widać, że to jest to samo, ten sam byk i ten jeszcze wcześniej. No chcieliśmy jeszcze jeden rok mieć, ale no niestety, no niektórzy ludzie nie umią współpracować, ale tyle co się udało tu skompletować to te 4 lata.
8 kg para.
No zrobiłeś?